Cześć kochani, tu Agata z Życie Cię Kocha. Wiem, że zwykle mówię do osób, które bardziej dają niż biorą. Cześć, dobra duszyczko. Także chciałam Ci dzisiaj przypomnieć jedną rzecz. Może powiedzieć, może przypomnieć. Tak naprawdę przypomnieć, bo urodziliśmy się tutaj znając zasady. Po prostu zapomnieliśmy. Także to branie, które tak trudno nam przychodzi, to proszenie o pomoc. I jak nie dostajemy tej pomocy, to chętnie obwiniamy świat albo podkreślamy nasze bycie ofiarą, jak dużo daję, jak bardzo pomagam, jak bardzo kocham i jak bardzo świat nie chce dać tego mi. Także przyjmowanie, nauka przyjmowania. Ta nauka zaczyna się od zauważenia rzeczy. Ja wiem, to takie proste, ale najpierw jest zauważenie. Pozbycie się opinii wszystkich, jak powinno być, i zauważenie, jak jest. I za tym zauważeniem może pójdzie zrozumienie, ale na pewno pójdzie docenienie. Nawet jeśli nie rozumiem, to na pewno są rzeczy w moim życiu, które mogę docenić. I rodzi się we mnie wdzięczność, czyli uczucie, które najbardziej ze wszystkich przyciąga do mnie dobre rzeczy. Dobre rzeczy są i nie trzeba ich przyciągać, wystarczy przestać się blokować. A blokujemy się przez nasze opinie, przez to, co sobie wyobrażamy, w co uwierzyliśmy, jak powinno być. Jeśli zauważę, co jest dobrego w moim życiu i jeśli narodzi się we mnie doceniania tych rzeczy, to wystarczy. To wystarczy, bo jeśli już doceniam, jeśli już czuję tę wdzięczność, to pozwalam. Pozwalam życiu dać sobie więcej. Pozwalam przypłynąć do siebie większej ilości tego dobra, które jest. Nie, że mi się należy. Nie, że tak musi być. Nie, że ktoś albo coś musi mi za coś odpłacić. Bo to są oczekiwania, które stają się blokadą. A jeśli zauważę, co się dzieje dobrego, jeśli zauważę tą małą rzecz, którą dostałam, to nie ma siły, będę wdzięczna. Jeśli tylko zauważę, jeśli pozwolę sobie zauważyć, powiem tak, bo często to jest przed naszymi oczami, po prostu blokujemy to. Blokujemy, bo z jakiegoś powodu nie pozwalamy na więcej. Potem narzekamy, że nie mamy tego więcej, ale sami to blokujemy. Tak więc jeśli to zauważysz, to wzbudzisz w sobie wdzięczność. A tak mówi New Age'owskie prawo przyciągania, że jeśli mam tą frekwencję, tą częstotliwość wdzięczności, jest to wysoka częstotliwość, jak mówi Hawkins, to przygrawitowuje to do mnie więcej dobra. I do tego Cię dzisiaj zachęcam z miłością, żebyśmy nie tworzyli swoich klatek przez to, co sobie wyobrażamy, co sobie wymyśliliśmy, jak powinno być. Bo co jeśli nie wiesz, czego chcesz? Co jeśli to, co myślisz, czego chcesz, to nie jest prawda? Spróbuj się nad tym zastanowić. Może chcesz czegoś więcej, może chcesz czegoś zupełnie innego, może chcesz uczucia, które stoi za tym, co chcesz, tylko na innym poziomie. Patrząc z perspektywy przyszłej Agaty, po prostu nie wiem. Nie wiem, czego chcę. I jaka to jest wolność pozwolić sobie na to nie wiem.
Szczere, pokorne nie wiem. U nas religie trochę zniekształciły słowo pokora i nie chcemy, unikamy patrzenia w tę stronę w ogóle. Jaka pokora? Ja mogę. Ale to się nie wyklucza. To się nie wyklucza. Pokora to jest dopuszczenie do siebie, że mogę nie wiedzieć, mogę się mylić. I to, co chcę, to nie muszę skupiać 100% moich talentów manifestacyjnych, żeby właśnie to osiągnąć, żeby właśnie to zrealizować, bo może czegoś jeszcze nie widzę. Może w przyszłości Agata o wyższej frekwencji chce czegoś głębszego, chce czegoś innego. Kto wie? Przekonamy się. Także zachęcam Cię po pierwsze do zauważenia, co jest dobre w Twoim życiu. Wtedy się może narodzić w Tobie wdzięczność i przyciąganie innego dobrego. Bo dużo rzeczy jest tak naprawdę naszą decyzją. Jeśli nieświadomą, to dalej decyzją i dalej mamy na to wpływ. Więc to jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, że to, co myślę, że tego chcę, to może nie być prawda. Mogę się mylić. Do tej pokory dziś zachęcam. Ten piękny, deszczowy, majowy dzień. Kocham Cię.